Cześć, witam Cię serdecznie. Nazywam się Maciej Podszewski, to jest Radosław Lasko.
Witajcie.
Mam dla Ciebie prezent. Mamy dla Ciebie tak naprawdę prezent. Tym prezentem jest wskaźnik. Jak już zapewne zapoznałeś się z podstawowymi technikami szybkiego czytania, wiesz, że wskaźnik służy do tego, żeby po prostu czytać dwa razy szybciej. Oczywiście trzeba dostosować do tego pewien rytm, który bez problemu możesz od nas dostać. Natomiast wskaźnik ten jest to wskaźnik komputerowy. Służy on do tego, żebyś teksty na komputerze, czy to są e-booki, czy to jest, nie wiem, tekst w Wordzie, czy może czyjś blog, żebyś mógł to czytać szybciej, dwa razy szybciej, 80% szybciej, 130% szybciej, czy jeżeli już jesteś po kursie szybkiego czytania, kilkukrotnie szybciej. Chcieliśmy tak naprawdę tym krótkim filmem powiedzieć Tobie, jak tego wskaźnika używać i na początku, na samym wstępie chcieliśmy powiedzieć w ogóle, jak on powstał. Może teraz Radek powie w ogóle, skąd się wzięła koncepcja takiego wskaźnika.
<laughs> Jak powstał? Koncepcja powstała bardzo szybko. Bardzo szybko i nagle z zaskoczenia tak naprawdę. Prowadziliśmy, wcześniej już rozmawialiśmy, przy prowadzeniu szkoleń mamy takie sygnały. Bardzo często pytanie pada, a co z czytaniem na kompie, prawda? I no co? Trzeba stworzyć wskaźnik. Takie pytanie, trzeba mieć wskaźnik, bo ręką machać raczej to nie, mi przynajmniej to nie pasowało. Prowadziłem darmowe warsztaty. Uczyłem dwa razy szybciej czytać w jednej z większych księgarni w Szczecinie i była jedna osoba, która żartem powiedziała, to stwórzcie wskaźnik elektroniczny. Wow!
Dobry pomysł.
<laughs> Dobry pomysł. <laughs> Niesamowite. I kilka dni później zaczęliśmy pracować, kiedy pracowaliśmy w biurze nad książką. Wspólnie z Marcinem rozmawialiśmy na ten temat i wspomniałem o tej historii i zaczęliśmy się nad tym zastanawiać. Dlaczego nie? Prawda? I okej, no to zróbmy to. I zrobiliśmy.
I zrobiliśmy. Zresztą, słuchaj, zapraszam Ciebie, pokażę dokładnie jak to wygląda, jak tego używać, ok? Słuchaj, tutaj mamy ten wskaźnik, to jest dokładnie ikona, którą też będziesz miał na swoim pulpicie monitora, gdy ściągniesz ten wskaźnik. Kliknij ją proszę dwukrotnie. Ok? Co się stało? W tym miejscu pojawił się wskaźnik nasz, tak? Bardzo Cię proszę, pamiętaj o tym, że zwyczajnie nie pojawia się żadna chmurka. Że nie pojawia się żadna chmurka, żebyś nie klikał tego, nie wiem, 10 razy, po prostu będziesz miał na pasku w tym miejscu kilka tych ikonek. Ale nawet jeżeli to nic się nie stanie. Klikamy konfigurację i teraz tak, możesz wybrać sobie koło, podkreślenie, możesz sobie wybrać prostokąt, możesz sobie wybrać kwadrat, jeżeli chcesz, możesz koło pełne. Weźmy koło pełne. W tym miejscu możesz zwiększyć lub zmniejszyć średnicę tego koła, czyli realnie wielkość wskaźnika na Twoim ekranie komputera. Tutaj także możesz ustawić sobie początek pierwszego wiersza, Tak żeby jakby ustawić szerokość, po której ma ten wskaźnik przejeżdżać. My tutaj się już w tym momencie nie będziemy tym bawili ani zajmowali, ze względu na to, że to już jest ustawione tak na przeciętny tekst w PDF-ie. Tutaj masz takie dwie możliwości. Ja zawsze zachęcam, żebyś zaznaczył sobie praca ciągła. Co to daje? Realnie rzecz biorąc, to daje Tobie to, że ten wskaźnik będzie płynął non-stop, tak? Ty zajmujesz się dzięki temu tylko i wyłącznie czytaniem oraz przewijaniem tekstu. Ok, tutaj zaznaczyć trzeba czas przejścia jednego pełnego wiersza. Jak to liczymy? 1/10 razy sekundy. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli tutaj jest 40, to znaczy, że to będą 4 sekundy. Możesz to zwiększyć do 5, możesz nawet, nie wiem, do 10, co wątpię, że miało sens. Możesz też oczywiście zmniejszyć, że jesteś już zaawansowanym czytelnikiem, na przykład prawie 1,5 sekundy na linijkę. W naszym tutaj przypadku zróbmy na początek 4 sekundy. Ok, teraz trzeba kliknąć konfigurację graficzną. Ja tutaj włączam tekst. Słuchaj, ja wiem, że tego wskaźnika nie widzisz na tej prezentacji, ponieważ jest to wskaźnik, który jest jakby na monitorze. Ok? Co to znaczy? To znaczy, że ten program jest na Twoim monitorze, dzięki temu jest bardzo lekki, dzięki temu każdy użytkownik, niezależnie od komputera, może go stosować i to jest bardzo dobre. Natomiast wada jest taka, że nasz program do zgrywania tej prezentacji no po prostu Tobie nie pokazuje. Ale już tłumaczę. Wskaż początek pierwszego wiersza za pomocą wskaźnika, następnie kliknij dalej. Czyli tak, tutaj ja widzę taką czerwoną kropkę, której Ty akurat teraz nie widzisz. Ja klikam troszeczkę w górę, trochę w prawo i ustawiam tą kropkę, czy ten wskaźnik pod pierwszym wierszem. Klikam dalej i mamy tak. Wskaż początek drugiego wiersza za pomocą wskaźnika, następnie kliknij dalej. Troszeczkę w lewo. Dobra. Jest OK. Klikam dalej. Wskaż koniec ostatniego wiersza za pomocą wskaźnika, następnie kliknij dalej. Ja ten wskaźnik mam w tym miejscu. Podciągnę go. Albo nawet nie, ale dam trochę w lewo. Jest świetnie. Klikam dalej. Co się okazało? Okazało się po prostu, okazała się cała konfiguracja, tak? Zatwierdzam wszystko, czyli robię zakończ konfigurację. Klikam w tą chmurkę i robię start. I w tym miejscu ten wskaźnik mi tak pięknie tutaj biegnie. Wiem, to jest troszeczkę takie mówienie o czymś, czego ty nie widzisz, jest no, troszeczkę mało komfortowym mówieniem, natomiast bądź spokojny, sprawdź to samodzielnie i po prostu zastosuj. Pamiętaj też o tym, że Gdy wskaźnik skończy w tym miejscu, gdzie zaznaczyłeś ostatni wiersz, iść, zacznie iść od góry, czyli tutaj. Co należy sobie zrobić? Po prostu przewinąć tekst. Tak, żeby on mógł znowu zacząć w tym miejscu, a ty żebyś mógł zająć się tylko i wyłącznie czytaniem. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi ze wskaźnikiem i z czytaniem dwukrotnie szybszym lub zapomniałeś, to możesz przypomnieć sobie już w pierwszym mailu, który dostaniesz na naszym newsletterze i zostanie wszystko wyjaśnione, jak czytać dwa razy szybciej oraz dostaniesz tam link do rytmu, tak? Trzymaj się ciepło i powodzenia.